Hej, z tej strony BrewQ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Przeklętych Wyspach. Dla tych, którzy jeszcze nie grali w grze, chodzi o to, żeby przetrwać. Na wyspach pojawiają nam się losowe, wygenerowane przeszkody, że tak to powiem. I albo możemy to przetrwać, albo przegrać, więc tak. Zaczęliśmy sobie rundę. Jak widzicie, ktoś już tam zginął, niestety spadł. Dzisiaj mam nadzieję, że audio z gry będziecie mieli w tle. Nie wiem, dlaczego wtedy nie było. Mam nadzieję, że naprawdę teraz będzie. A jak nie, to po prostu sorry. <laughs> Nie wiem, OBS po prostu ma jakieś bugi dziwne. No ale nieważne. Zastanawiam się, dlaczego ta osoba ma takie... <clears throat> O nie, tornado. No to ja przegraliśmy. <gasps> Żyję. Dobra. Nieważne. Wracając do tematu. Nie wiem, czemu ta osoba ma takie dziwne kwadraty koło siebie. Pewnie to jakiś efekt jest, nawet go nie widziałem. Ogólnie w Przeklęte Wyspy grałem ostatnio chyba, nie wiem, z parę miesięcy temu, więc nie ogarniam, co tutaj nowego jest i tak dalej. Ważne tylko, żeby przeżyć. Jak widzicie, ktoś tutaj ma takie coś, co zabija i się kręci. Nie wiem, jak to tam się nazywało. Widzę, że tu kolejne tornado było. A, i zapomniałem wam powiedzieć, że są dodatki, które możecie sobie kupić jeszcze chyba w sklepie, bo teraz ja tam widzę na sklepie, można sobie kupić też za Robuxy, ale nie wiem, czy da się jeszcze za coinsy w grze. Mam niestety tylko 56, chyba musiałem na coś wydać ostatnio. O nie, dobra, musimy stanąć tak. To jest taki tip, żeby po prostu tutaj przeżyć. A my zaraz sobie z tej wyspy tutaj uciekniemy, bo za długo my tutaj nie przetrwamy. Bo jeszcze zaraz właśnie teraz zginiemy. Dobra, uciekamy z tej wyspy. Przejdziemy sobie na... Strzelam, że ta wyspa... Dobra. Myślę, że dobrze trafiłem, ale że ta wyspa nie jakoś się nie zniszczy czy coś. Dobra, jednak przeżyłem. Typo właśnie ma tutaj mieczyk, czyli on będzie mógł nas zabić w tej chwili. Więc trzeba u niego uciekać. Ogólnie to mam teleport, który teleportuje w losowe miejsca, ale czasami to się w ogóle nie opłaca, bo wytelepie was na przykład na takie coś, no i po prostu już zginiecie. Mam też takie budki, które chyba dają speeda, nie pamiętam, jak to było. Tak, one dawały speeda, a te dawały po prostu wyższe skoki, można sobie jeszcze skoczyć z wyspy na wyspę. O! Mamy to! O nie, mogłem nie skakać jednak. Dobra. <clears throat> Jednak nie skaczemy, bo to czasami wypierdziela po prostu i giniecie. Jest UFO, o nie! O nie, UFO. O nie, UFO. Pomocy. Dobra, uciekam stąd. Najgorsze jest to, jak ktoś ma właśnie UFO, bo UFO można tutaj wypierdzielić jakąś osobę, no i po prostu giniecie. Proszę nie. Oszczędź mi tego. O, dobra, zabiera tom. Proszę, oszczędź mnie. Ogólnie UFO też można kupić za Robuxy, ale czasami też się generuje na normalnych sobie wysepkach tutaj. O, dobra, przeżyliśmy. Uff.
Dobra. Zostajemy jednak tutaj, wolę tutaj po prostu zostać z tym typkiem. Chikoi, pozdrawiam. <laughs> Chociaż i tak tego oglądać nie będzie, bo mnie nie zna. Tam w ogóle się pali coś. Co jest? O nie. Dobra. Uff, żyjemy. Typo niestety zginął. A nie, Co jest? Przecież on tu zginął. O co chodzi? Dobra, nie wiem. O dobra, mam szansę teraz uciec z tej wysepki. Dobra, szybko, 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 szybko. No tam niestety nie dojdę, ale moglibyś tam iść, bo tam jest teleport i on po prostu by nas wyteleportował gdzie indziej. Chociaż teraz mógł... A nie, jednak nie zniknął. Typo w ogóle się tutaj tepnął. O nie, wulkan. Dobra, musimy uciec. Tylko nie wiem jak. Uuu, no to... No to zginęliśmy. Przeżyła. Ktoś przeżył, ale farciarz. 120 hajsu. Ej, nawet dużo zadaje. Nawet expa dużo da. Które jesteśmy? Drudzy, dobra, w sumie ja dawno nie grałem, to... O! Dostajemy jakieś przedmioty nawet. Oj, teraz mam jakiś spadochron. <clears throat> Niestety mi zastąpiło to za moje teleporty, chociaż ich tak nie będę używał, bo one chyba teraz są za... O nie, nie otworzyłem. One są chyba teraz za robuxy, bo kiedyś można było sobie po prostu za coinsy kupić, a teraz wszystko za robuxy na tym Robloxie. Dlaczego? Ale lag był. Hi. <laughs> I tak mnie nie znasz, typie, a już piszesz hi, no ale dobra. O, tutaj jest przerąbane, bo w tej klatki nie wyjdziecie już. Trzeba użyć butków albo czekać, jak ona chyba się... Ona się potem chyba niszczy, coś takiego, nie pamiętam. Mogę was prowadzić w błąd. Please no kill me. Jak mogę cię zabić, jak ty chodzisz za mną? Znaczy, w ogóle cię nie mogę zabić, no chyba że dają mieczyk, no to wtedy skuszę się i zabiję cię. Dobra, co teraz będzie? O, znowu klatka i tornado. O, typiara miała farta. Chociaż to tornado to w sumie wychodzi na plus, bo... Albo czasami może też wyjść nie... O, widzicie? Ktoś ma mieczyk. To też może czasami wyjść nie na... Jakby to powiedzieć, na minus, ponieważ jak tornado was gdzieś wywali... O nie, dobra, jesteśmy... Zginiemy. Dobra, jednak nie. Jeżeli tornado was gdzieś wywali na przykład na takie coś, no to to już jesteście... On jest UFO, tak daleko, serio. No jesteśmy... Tylko nie mnie, proszę. UFO jest zbyt OP na tą grę. Trzeba uciekać stąd. To by przydało się zniszczyć. O, ktoś już niszczy, dobra. Ale to jest głośne, o kurcze. Uciekam, uciekam, zostaw mnie, zostaw mnie. Dobra, żyjemy. O nie. Idź sobie. O, dobra, masz. Nie ma za co.
Teraz żebyś tylko mi tego nie dał. Proszę cię, nie. W ostatniej sekundzie mi odda. Ja jestem 100% pewny. A nie... <gasps> Oszczędził mnie. Nawet niezły typo. O, ktoś zniszczył akurat lód, więc spoko. Będzie mniej wysepek i będzie większa szansa na wygranie. Dobra, teraz co się pojawi? O nie, jestem w klatce. No to teraz tylko czekać na tornado albo użyć Gravity Boots. Czy tam jak to tam jest? Nie pamiętam, jak to się nazywało. A, czyli jednak te klatki po jakimś czasie znikają. Nieźle. To mi się podoba. Przypał trochę, że jestem... <laughs> No niestety. Pomocy. Jestem za kratami. Wypuśćcie mnie. Dajcie suba i lajka, to mnie wtedy wypuszczę. Ha! Zginęła. Trzeba było nie ten. O, dobra, jest, wypuścili, ale ja od tego typa muszę spierdzielać. A, dobra, on pójdzie sobie ode mnie. O, widzę, że ktoś już tutaj... Uuu, no i kolejne UFO, jak ja tego nie lubię. Proszę, nie. Coś czuję, że do mnie będzie lecieć. A nie, jednak Bacon Hey? Nie. Kogo ona będzie chciała wziąć? O, dobra, tornado teraz kogoś na moją wyspę. A nie, jednak nie. Już myślałem. Kogo weźmiesz? O, jakąś typiarę. A, nie wyszło ci niestety, ale UFO ci zaraz skończy, co nie? No chyba nie. Chyba nie. Chyba nie. Dobra. Ona nie umie tym w ogóle sterować. Jesteśmy na plusie. O, dobra. Jest raz nas mniej. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O nie, tornado. Proszę tam, proszę tam, proszę. Nie, to czasami tak się tak wyrzuca. O nie, zginąłem. No niestety. To my sobie w ogóle tutaj O, dobra, jestem tutaj. Drugi, ale trzeciej osoby w ogóle nie ma. Popatrzę sobie, co jest na spawnie. Tutaj mamy do kupienia mieczyk. Ktoś tutaj... Ale to UFO jest głośne. Tu można sobie kupić mieczyk. Tutaj spadochron, co dostałem właśnie. Aż to tyle kosztuje. I tych już Gravity Boots, no właśnie. 8 za 45 robuxów, więc... Chociaż... Czy ja tu coś mogę kupić? Jakieś... VIPa mogę sobie kupić, ale nie chcę. A, mogę sobie za pieniążki jednak kupić. Nie no, spoko. Myślałem, że to już będzie wszystko za robuxy. Ktoś tutaj coś kupuje, bo słyszałem dźwięki. No i tak jak mówiłem, UFO możecie sobie kupić za 35 robuxy, po prostu je zespawnić. Niestety tylko jedno. O! Mamy kolejny chest i mamy kolejny level up. Oh yeah. Który byłem... No taki szósty. Dobra, mogę to otworzyć? <clears throat> Unlock. Które stawiamy? Ja bym stawiał na środkowe. O, coś dostałem. To teraz to. Co dostanę? Aha, nie wiem co dostałem. Nie no, świetnie. Dobra, trudno, nieważne. <laughs> Coś tam dostałem na pewno. Mam nadzieję, że nie powietrze, bo to taki przypał by trochę był.
Teraz... O, mają... O nie, jest ten... Jest ziemniak. O nie. Ale tam mają teleport, ale fajnie mają. Ja tam chyba się przejdę właśnie zaraz. Uff, dobra, uciekamy od tego ziemniaka. Widzicie, wszyscy tutaj idą, po prostu to jest... Tylko żeby się... A, dobra. Chyba nie zdążę. No nie, jestem na lodzie. Ale dobra, to też nie jest takie, że zrzuci się od razu. Chociaż... Dobra, lepiej nie kombinuję. A, jeżeli by ktoś w ogóle pytał, to tą pelerynkę akurat mam, dlatego że grałem jak była beta. Albo alfa, nie pamiętam, wtedy się dostawało. Więc ci, co teraz zaczną grać po prostu w tą gierkę, to już tego nie dostaną. Czemu oni wszyscy wchodzą w ten teleport, lol? <clears throat> Mam nadzieję, że teraz ten portal nie zniknie. Ale chociaż chyba... Albo nie, dobra. Ale na tej rundzie już na pewno zniknie. No nie, proszę cię, typie. Co jest? Co się stało? A, wulkan, ale ja miałem takiego laga dziwnego, aż mi się biały ekran zrobił. O, właśnie, co to? Dostaje się coinsy teraz? Ty, ale fajne. Możemy to sobie rozbierać po spawnie i dostawać coinsy. Nie no, spoko. Co my w ogóle dostajemy za tego whipa? Vipa. No to zawsze, to zawsze. Tu w ogóle jakieś autko jest, czy byśmy dostali tutaj jakieś autko? <laughs> Chyba tak. Dobra, ale... O, tu jest jakaś plaża. Nieźle się rozbudowała ta gra. Chyba że ta plaża już tutaj była. Ja jej nigdy nie widziałem. O, i tam mamy do zdobycia też, ale nie chcę po prostu po to iść. Mogę sobie jeszcze na rundę raz wbić, ale to pewnie za Robuxy, więc raczej nie skorzystam z tej oferty. No cóż. Popatrzymy sobie jeszcze chwilę, co oni tutaj robią. Tu mamy w ogóle jakąś tampolinę. O, ona też działa. Tu mamy jakieś prowizoryczne krzaki. Nie no, spawn jest w sumie spoko, to mi się zawsze tutaj podobało. O, i tutaj jest ten... To coś do zdobycia, nie wiem, co to jest w ogóle, jakiś owoc tej wyspy. I dostaliśmy 3 hajsy, jej. Będziemy bogaci. Tam mamy w ogóle jakieś góry. Dobra, zdobędziemy sobie jeszcze to jedno. I zakończymy sobie odcinek, więc to by było na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, jak następnego. Cześć!